Ziomeczki, dzisiaj ze mną jest Robert.
Cześć!
Oczywiście tak, mówiłem, że będzie ze mną Robert albo Małgosia. No to jest Robert. Dzisiaj zagramy sobie już trzeci odcinek z Minecrafta. I gdzie sobie pójdziemy, Robert? Gdzie pójdziemy?
Nie wiem, ja rozwalę dynkę.
To rozwalamy dinkę. I połóż na tym głowie ty. Tutaj, gdzie ja.
Dobra, dobra.
Gdzie ja stoję. O.
Chwilka.
To postaw. No, <laughs> co ty robisz? On pierwszy <laughs> raz to gra.
Nie wiem, ja...
Teraz zrobimy 1 na 1.
No chyba cię głowa boli. A
Nie no, żartuję. Dobra, chodź tam, chodź tam. Ja mam zamiar. Ja mam zamiar. I piszcie, widzowie, czy chcecie oddzielną serię z Minecrafta z kimś, czyli na przykład Minecraft z kolegą,
Minecrafta. Czyli ze mną.
na przykład, czy chcecie, no po prostu jedną serię. Robert, chodź.
Przynajmniej jeden człowiek niech napisze.
Robert, chodź.
Gdzie jesteś?
Tutaj. Chodź tutaj.
No wiem, ja patrzę się na twój ekran.
O, prawie. Chodź.
Jak widzicie, Patryk nie ma cela.
<laughs> Dokładnie.
Dobra.
Dokładnie. Jak widzicie, ja nie mam cela. Szukam takiego fajnego, fajnego czegoś. Ej, robię sojusz? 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 <laughs> Nie no dobra, nie bijmy się, chodź.
No dobra. <clears throat>
<laughs> Wbijam na chatę. Szukam takiego fajnego domku. Super domek! Chciałbym mieć taki. Chodź, Robert. Chodź, Robercie. I believe I can fly. Mam mało HP, Robercie.
A nie.
Bo mnie biłeś. Chodź. Wychodzimy. Tak, to tu.
Ty tu jesteś zakręcony. Wchodzimy, wychodzimy.
No patrzę, bo ja chcę znaleźć takie coś.
Myślałem, że to ja kopię i tak. Co chuj?
No więc... Powiedzcie, czy chcecie z Robertem, czy Robert to jest jakiś nienormalny, czy chcecie jednak z Robertem odcinki? No czy nie chcecie z nim odcinków, bo ja... Chodź tu, Robert, tu jest magiczna dźwignia.
No ale nie umiem w to grać.
No chodź.
Gdzie jest ta twoja magia?
Chodź tu, Robert. Gdzie ty jesteś?
Nie.
Podsadzę się tymczasem. Głupie coś. Widzisz mnie?
Nie. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, podsadzam się czym mam. No i noc się robi. A ty nie wiesz, gdzie jesteś. Dejem sor.
No i się gdzieś zaklina.
No i Robert się gdzieś oczywiście zaklinował.
No bo gra pierwszy raz.
No bo gra...
Mi się bardzo podoba bardziej chyba gra Forza Horizon.
Robert, gdzie jesteś?
Jak chcecie z tego serię, to napiszcie Zenkowi.
Patrz, patrz. Patrz, patrz, patrz. Gdzie ty jesteś? Patrz, gdzie leci w niebo strzała.
O, tu jesteś.
Gdzie jesteś?
No, tutaj głupolu.
O, to chodź.
<laughs> Trafiłam w ciebie.
Co? Nie, ja zginę. Ja zginę.
Skacz do mnie.
Uff. Dobra, ja się...
No skacz do mnie.
Chodź. Chodź tutaj, do tego domku.
Okej.
I tu jest magiczne coś. A nie bij, bo mam mało HP, a nie mam jedzonka. Nie, w sumie mam jedzonko.
Wiem, wiem.
Masz dużo HP? Masz. Bo ty nie umiesz sprintować i normalnie chodzisz.
Umiem. Dwa razy.
Nie wchodź tam! Nie wchodź tam!
Umiem sprintować.
Dopiero teraz tam wchodź. Chodź, idziemy tam. Ja zajmuję budki. Kto pierwszy w skrzynce, ten lepszy.
No wiesz co, ja gram pierwszy raz i mi nie dasz skrzyneczki. A poza tym jesteś wykokszony, a ja nawet kilofu nie mam. Znaczy mam, ale drewniany. Gdzie jesteś do cholery?
Aha, mam skrzyneczkę. Feather Falling 4 budki. Chcesz te budki?
Tak. A gdzie jesteś?
Tutaj masz te budki.
No poczekaj.
Chodź do góry. Tutaj. Tutaj. No u góry, zobacz do góry.
He.
Uciekłeś gdzieś.
A gdzie tam?
No chodź! Dalej! Walnąłbym w ciebie. Sorry. Dobra, dalej, chodź po te budki. Chcę sojusz, chcę ci dać budki. Nie atakuj mnie. Nie atakuj, uważaj, żeby nie wpadł do wody, chodź. Nie atakuj! Chcę ci tylko dać budki! Chodź. Chcę ci tylko dać budki. Chodź tutaj. Masz. Masz budki, sobie załóż. No nie wyginę!
Nie. Nie bij mnie, sojusz. Nie bij!
<laughs> Dobra, dobra, dosyć.
Za chwilę pobiję. Dobra, chodź. Teraz chodź, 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 chodź.
Ty mnie pobijesz, ja się zabiję.
Kto pierwszy, ten lepszy. <laughs> Bo jaki jestem szybki. <laughs> Kozak ze mnie. Nie. Chodź na farmę, zabijemy wszystko. Wszystko, co się da, zabijemy. Łucznik do mnie wali. Łucznik do mnie wali. Łucznik gdzieś jest. Yeah. <laughs> Super zabawa. Ej, walnę w ciebie jakiem, okej?
No co mnie bijesz?
Szkielet! Szkielet! Szkielet w ciebie wali! Co to? Zabiłem go.
Przepraszamy za to,
Chodź. Tak, przepraszamy.
że
I teraz możliwe, że będzie drugi odcinek z Minecrafta, a potem z Forzy Horizon. Tak.
nawet w ten sam dzień.
Nawet w ten sam dzień. Znaczy nie, no bo to się będzie długo wsadzać. Robert, chodź za mną. Chodź za mną.
A gdzie jesteś?
No, ktoś mnie zepchnął prawie. Ty pająku. I dajcie łapkę, no bo naprawdę nie wiecie, jak to motywuje i subskrypcje. Na przykład taki ja czekam na takie subskrypcje i nie wiecie, jak bardzo to tak motywuje. I chce się po prostu nagrywać. Piszcie, czy jutro macie dzień wolny jak my, czy dzisiaj mieliście. Czy w piątek macie, czy w czwartek. Możliwe jest bardzo, że macie w czwartek, tylko u nas w szkole jest obchodzony dzień w środę. Ktoś napisał do mnie.
Nie do mnie.
Nie do mnie, bo mu się wyświetliło na ekranie. Do mnie i do ciebie. No.
Jak zwykle było przez Face'a i jesteśmy na tej samej grupie.
Na dużo tych samych.
Kuba ma kanał?
Kuba Cichocki?
Tak.
A nie wiem jaki. Oczywiście zapraszam na Małgosia 365, Małga Vlog, Elek i Ty, Werka Vlog i Weronika Anonim.
I jeszcze Kuba, ale klasyczny kolekcjoner.
Ale nie wiem, jak to jest. To jest klasyczny kolekcjoner, tak.
Zapraszam i subskrybujcie.
Subskrybujcie tak jak i nas, znaczy mnie.
No ale ich też.
No tak, że mnie...
Gdzie jesteś?
U góry, zasnajpię tego pająka.
Jestem chyba koło tego pająka.
Tak, ehe. Zasnajpiłem go. Chodź tutaj, Robert.
Ale...
Jezu, ty jesteś tam przy łódkach.
Baron.
W momencie?
Nie.
Aha, ktoś we mnie wali.
O kurde!
Idę ci pomóc!
Kto mnie woli?
Idę ci pomóc! Szkielet na pająku. A ja miałem raz...
Szkielet na pająku?
Tak.
To szkoda, że się to nie ujało.
Nie, widać było. A ja raz miałem kurczaka na... Małe zombie na kurczaku. Ale chodź do góry, Robert! Chodź do góry! No więc tak nam mijają te dni. U mnie jest Robert. Jeszcze możecie się dużo odcinków spodziewać z Robertem. Nie samym ja. Z Kubą może. Z Małgosią.
Kubą, dokładnie.
Z Elkiem.
Co ty we mnie celujesz? Gdzie ty jesteś?
O nie, Creeper! Chodź tu na dach. Weź, bo on za chwilę wybuchnie. Zabij go!
No już.
Chodź.
Jak ty tam weszłeś?
Jestem... Uważaj! O ty dziadzie! <laughs> Jolo! I gramy, uważaj, uważaj.
To się nazywa drużyna.
Dobra. Właśnie dzisiaj chciałem to zrobić tylko w neterze, więc kop jak najwięcej kobla. Jezus. Albo nie. Ile jest minut odcinka? Przepraszam, ale muszę to zrobić 11. A mogę 15. Nie, nie kop jeszcze kobla, nie kop kobla. Chodź jeszcze powalczyć.
Jeszcze chwilę powalczymy.
Albo pójdziemy sobie na dół.
Z 2 minuty na dole i będziemy kończyć już. A potem spodziewajcie się tego, że
Będziemy kończyć dzisiejszy odcinek odcinka z Netheru.
dokończymy jeszcze ten odcinek. Będzie tak jakby drugi wstawiony odcinek, który będzie dokończeniem tego.
Tak. Tak jakby to była jedna druga tego odcinka, a będzie...
Dokładnie.
A to może zrobimy 1 na 1 z łapek. Nie do końca się zabijamy. Albo ja bym zrobił skrzynkę.
Nie, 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 poza...
Chodź do skrzynki, wszystko wysadzimy. Znaczy nie wszystko, tylko te, wiesz, niepotrzebne rzeczy.
O ile jak mam. Czym się przesadza? Tak jak...
Tak szybko to się... Chwila, dam ci 7 stejków. Dam ci 8. Ci nie 8, Boże, co ja gadam, już mi się nie... To tutaj, jak nie masz miejsca, to chodź tutaj przesadzić, chodź. Robin, chodź tutaj, bo nie ma już miejsca tam.
Aha. Bo ja patrzę, klikam, o co ma.
Ja się wykąpię. Kąpię się. Nie patrz na mnie! Nie patrz na mnie.
Wiesz co? Ty się wypinasz.
<laughs> Nie bij! Nie bij, bo zabijesz.
Zginiesz.
Ej, no nie, bo mnie zabijesz.
O to chodzi.
O nie bij! No nie!
Dobra, dobra.
Nie!
Spokojnie.
Czemu już? Aha, co ja robię?
Uciekać. Jakby co, to jestem w podziemiach. Nie mam już strzał. Łuk mi się na nic nie przyda. <laughs> Wywaliłem go. Sorry!
Giniesz, stary.
Nie! Nie!
Giniesz, ja ci to mówię.
Błagam, nie!
Giniesz.
Nie!
Giniesz.
Nie! Nie!
Dobra, dosyć.
Nie! Nie, bo zginiesz.
No ja żartowałem, a ten mnie tak.
Dalej jedz, bo ci dam jedzonko. Jedz!
Poczekaj.
I jaka wam, piszcie w komentarzach, jaka wam się najbardziej seria spodobała. Holy shit, musimy kończyć. Bo minuta pozostała. No to siemaneczko.
Chwila. Nie, poczekaj jeszcze chwilkę.
Czy robimy jeszcze walkę?
Nie, już bez tej walki.
Na łapki, na łapki. Tylko, dobra, nie, dobra, kończymy. Zjedz coś.
Dobra.
Siemaneczko, dzisiaj grał z wami Robert i Patryk. Robert, pożegnaj się.
No to siema.
No i ja, siemaneczko i do następnego odcinka.
Pa.